Ja chodzę po schodach, zawsze omijam dwa schodki. Nogi mam długie, nie chcę wyprzedzać, no bo nie chcę być samotny. Kurwy debile się śmieją, nie wiesz, co siedzi mi w głowie. Jakbyś miał pojąć, z czym walczę na co dzień, to byś w końcu zamknął mordę. O, walki na słowa, argumenty i cięte riposty. Ja siedzę cicho, się nie wpierdalam i jakoś jestem radosny. O, gówno burze i afery, o, dla mnie to strata czasu. Mm, chcieliby niszczyć mentalnie, mm, trzymasz to wszystko na karku? Mm, chyba ci ciężko, skoro wszystko wyrzucasz z siebie. O, musisz mieć rację zawsze, o, niczego nie chowasz dla siebie, wybuchasz śmiechem, o. Kręcąc się wokół prawdy, swoją opinię chcesz przedstawiać nam jako brudne fakty. I znów blokuje mnie strach, hej, hej, tylko ból, wstyd i stres łączy nas. Ty jesteś guru, ty jesteś wielki, ty jesteś kurwa gość. Krzywo się na niego spojrzysz, to będzie wielki błąd. Twoje pomysły najlepsze, ty to kurwa stan ambicji. Solisz na ranę, ja pieprzę i nie sprzedasz się na policji. Nigdy nie kreują się na gangsterów, bez kolegów nic nie zrobi. Dawaj jeden na jeden, tylko odłóż ze stoiska ten nożyk. Kupiłeś go na pamiątkę, czy kupiłeś go w jakimś celu? Co ty reprezentujesz? Jeden ruch i nie ma problemu. Ta większość moich znajomych też są z patologii. Niektórzy żyją, niektórzy uciekli. Zostały tylko nałogi, zero ciepła i zero miłości. Przez to mam serce z kamienia, mózg odpoczywa, gdy się nie odzywasz. Proszę o chwilę milczenia, bo znów blokuje mnie strach. Hej, hej, tylko ból, wstyd i stres łączy nas. Ból, wstyd, stres to jedyne, co nas łączy. Ból, wstyd, stres się pojawia, gdy przechodzisz. Ból, wstyd, stres towarzyszy od narodzin. Od narodzin próbuję się z tym pogodzić, o. Nie chcę być taki jak ty, przenigdy. Nowy szczyt się pojawia nie na niby, o. Nowy szczyt do pokonania, no to spieprzam. Gdy wejdę już na górę, pojawia się jeszcze większa, o. I znów blokuje mnie strach, hej, hej, tylko ból, wstyd i stres łączy nas.
Morse, Morse, Morse.